Cześć! Na pierwszym planie widzicie bardzo niepozornie wyglądający karton z napisem Eyen Bike Trainer Fluid Sport, czyli fluidowy trenażer polskiej marki Eyen. A to właśnie ten bardzo niepozornie wyglądający trenażer. Zastanawiałem się, co możemy otrzymać za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przekonajmy się. A w opakowaniu znajdujemy niewiele rzeczy. Podstawkę pod przednie koło, specjalny zacisk do trenażera, który wymienimy w naszym rowerze, zaraz wam to pokażę. No i sam trenażer. I bardzo dobrze. Nieskomplikowany system, który od razu jest gotowy do jazdy, a w środku mechanizmu oporowego znajduje się płyn, który sobie fajnie bulgocze, ale dam wam tego zaraz jeszcze posłuchać. Sam trenażer, no powiem delikatnie, inżynierowie widzieli gdzieś już albo jeździli na trenażerach Tacxa, bo wygląda bardzo, bardzo podobnie, ale to i dobrze. Poza tym, jeżeli chodzi o jakość, to na przykład spawy ramy potrafią wyglądać lepiej niż w niektórych trenażerach Tacxa, bo w Taxie czasami jest tak nasmarkane tymi spawami, a to wygląda naprawdę nieźle, więc z tego jestem zadowolony. Po jednej stronie mamy śrubę, którą będziemy regulować szerokość zacisku do szerokości naszego tylnego koła, czy, tylnej, czy tylnego zacisku i specjalną nakrętkę kontrującą. Po drugiej stronie niemalże idealnie jak w Taxie mechanizm zaciskowy. I bardzo dobrze, bo to działa. Rolka. Rolka jest ważna, bo to rolka często powoduje, że albo ślizga nam się tylne koło, albo mamy za duży hałas, a ta, zastanawiałem się, czy ona jest metalowa, ale nie jest. To jest jakieś twarde tworzywo. Magnes to potwierdził, że metal to, to nie jest, ale twarde tworzywo, które zdaje się być dosyć solidne. A to zwykły rower do zwykłego trenażera. Pozdrawiam Jacka, dla którego robię przegląd tego roweru. W taki sposób przygotowujemy rower do jazdy na trenażerze. Bardzo prosta rzecz. Może to być rower na kołach od dwudziestu sześciu do dwudziestu dziewięciu cali. Jak widzicie, wymieniamy tylny zacisk, który może mieć plastikową nakrętkę i niekompatybilną drugą stronę ze specjalnym, prostym, metalowym, ciężkim i solidnym zaciskiem, który dobrze będzie pasował do, do łapek naszego trenażera, do ramy i dobrze w niej się zaciśnie. Po wymianie zacisku rower praktycznie jest gotowy do jazdy. Oczywiście bardzo dobrze byłoby również mieć specjalne koło albo oponę, yy, którą wymienialibyśmy w kole, yy, tak żeby zminimalizować hałas, ale zobaczycie, że na tym też nie jest źle. Tak wygląda mechanizm regulacji docisku yy, rolki z całym mechanizmem oporowym do tylnego koła. Jest prosty.
Eyen Fluid Sport nie posiada takiego szybko zamykacza na tylne koło, jakie znaj- znajdziemy w trenażerach Tacxa, ale to też sprawia, że konstrukcja jest prostsza i być może dzięki temu też trenażer jest naprawdę tak tani. Montowanie koła nawet bez tego szybko zamykacza rolki, zaraz zobaczycie, jest bardzo proste, czyli montujemy, zamykamy tylne koło. Teraz trzeba się tylko zorientować, czy rower jest wystarczająco zaciśnięty, ten nie jest, więc regulujemy śrubą po przeciwnej stronie szerokość naszej ramy, tak żeby zacisnąć rower mocno. I kiedy stwierdzimy już, że wszystko trzyma się dobrze, jest sztywne, będzie można jechać na stojąco, kontrujemy nakrętką, wszystko gotowe, zaraz będziemy ruszać. Jest dosyć stabilnie, będzie można jechać na stojąco. No i teraz tylne koło, bardzo proste, dokręcam rolkę, nie tylko do momentu, kiedy rolka dotknie tylnego koła, ale do momentu, kiedy tylne koło przestanie się ślizgać. Należy też dosyć mocno napompować tylne koło, gdzieś w okolicach maksymalnego ciśnienia, ale uzależniajcie to od tego, jak stare są wasze dętki i opony. W każdym razie nie może być to za miękkie. Teraz podstawka pod przednie koło i jechane. Po kilku przyspieszeniach decyduję się jednak docisnąć bardziej koło, tak żeby nie było słychać tego pisku ślizgającej się opony. Można jechać. Dwa pierwsze zaskoczenia. Bardzo płynna jazda i drugie, tak naprawdę słyszycie hałas napędu i mojej tylnej opony. Yy, trenażer jest naprawdę dosyć cichy i nie mam żadnej innej możliwości, jak powiedzieć, że przeszedł on ten test bardzo pozytywnie. I teraz opór. Wszyscy się zastanawiają, czy będzie miał tysiąc watów, czy tysiąc trzysta watów oporu. I ja nawet na te wartości nie patrzę, nie jeździłem na trenażerze, który dawałby mi zbyt mały opór do najcięższych treningów, zabójczych treningów, tempówek czy interwałów. W tym przypadku spokojnie można jechać długie tempówki, można robić krótkie trzydziesto czy tam sześćdziesięciosekundowe interwały. Da wam to po nogach i w tej cenie zupełnie wystarczy do treningu, który nie tylko przygotuje was do sezonu, ale też w trakcie sezonu pozwoli wam wykonać bardzo solidne, dokładnie zaplanowane i precyzyjne sesje treningowe. Świetnie! Jak chcecie posłuchać naprawdę, co jest źródłem hałasu, to jeszcze z mikrofonem przypiętym do pancerza tylnej przerzutki i słuchajcie, co się będzie działo. Słyszymy napęd. To prawda, że napęd słyszymy też dlatego, że mikrofon jest w okolicach napędu, ale kiedy zamontujecie taki rower bez tylnego koła na trenażer super cichy typu Direct Drive, to zdziwicie się, jak głośny się wtedy staje napęd.
A to właśnie płyn w jednostce oporowej. No i na koniec miłe zaskoczenie. Podstawka pod przednie koło jest lepiej wykończona w Eyenie niż w moim drogim trenażerze. Dla mnie całkiem nieźle. Ten trenażer rozwiązuje jeden problem, to znaczy szukanie jakościowego, płynnego w miarę trenażera używanego, co zazwyczaj Wam radzę, kiedy mówicie mi: Szaju, mam pięćset siedemset złotych do wydania. Mówię, dobra, szukajcie dobrej używki. No pięćset, przy siedmiuset już, już można fajne rzeczy kupować. Natomiast tutaj mamy pięćset złotych, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem, chyba przecinek dziewięćdziesiąt. pięć stów wydajecie na trenażer, który jest dosyć cichy, nawet na dosyć w miarę terenowej oponie, no bo to jest opona niby do cyclocrossu. Jest to trenażer płynny dzięki temu, że jest trenażerem fluidowym. Nie mamy tutaj oporu magnetycznego, tylko opór, który nam stawia, kiedy na przykład jedziemy szybko, opór stawia nam powietrze, w tym przypadku stawia nam płyn. Im szybciej jedziemy, tym większy opór powietrza odczuwamy, im szybciej pedałujemy, czyli im wyższą prędkość ma tylne koło, tym większy opór stawia nam płyn, który znajduje się właśnie w tym y, mechanizmie oporowym. Fajne rozwiązanie. Jeżeli przypominacie sobie mój test tańszego jeszcze chyba trenażera sprzed dwóch czy trzech lat, nie byłem z niego zadowolony, zwłaszcza jeśli chodzi o pedałowanie. Ono było zupełnie nienaturalne. Tutaj pedałujecie sobie czy przy rozjazdowych watach, czy przy watach trzysta spokojnie, czterysta spokojnie, będzie całkiem płynnie i przyjemnie. Najbliżsi konkurenci tego trenażera to moim zdaniem Tacx Blue Twist Blue Matic, czyli nieco tańszy Blue Twist, który jest trenażerem z oporem magnetycznym i ma przełącznik oporu przy samym mechanizmie oporowym, czyli ustawiacie raz na jazdę i już tak jedziecie, bo nikt nie zsiada z roweru w trakcie treningu, żeby to przełączyć. Drugi ma manetkę i to były moje pierwsze trenażery, jechałem właśnie na manetce, ta manetka raz, że się mi gdzieś tam na tej kierownicy ruszała, dwa, że dodatkową, dodatkowa rzecz, którą musicie zamontować na kierownicy, jest to. Poza tym tak naprawdę włączanie wysokiego oporu przy tego typu magnetycznym yy, trenażerze sprawi, że będzie Wam się pedałowało bardzo nienaturalnie, będzie trzeba bardzo mocno docisnąć rolkę do opony, bo ona zacznie się ślizgać, a tutaj będzie większy hałas, natomiast będzie płynność i to jest zdecydowanie rozwiązanie, które Wam polecam. Dla kogoś, kto posiada tego typu rower, może nawet rower górski, rower szosowy, ale myślicie sobie, no czasami jest zła pogoda, mam ten czas gdzieś tam w sobotę, w niedzielę, w środę wieczorem, przydałby się trenażer. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, pięć stówek wydajemy i dla mnie to jest dobre rozwiązanie w tej cenie.